Cześć kochani, dzisiaj kolejny odcinek z serii Odczaruj szydełko. Ostatnio dawno mnie nie było, ale teraz postaram się nadrobić i regularnie wrzucać te filmiki. Dzisiaj pokażę Wam, muszę tu poprawić tą kamerkę, jak się robi słupek. I tradycyjnie, tak jak w poprzednich filmikach, zaczynamy od oczek łańcuszka. Zrobimy sobie ich dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wzięłam trochę taką inną y, włóczkę, żeby było lepiej widać. I teraz tak, jak robimy y, słupki? Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka i to będzie nasz pierwszy słupek. Raz, dwa, trzy. I on jest tutaj w pierwszym oczku, więc wbijamy się w drugie oczko. Ale zanim się wbijemy w to, tutaj nasze raz, dwa, trzy, cztery, piąte oczko od naszego szydełka, musimy zrobić narzut, jak w półsłupku nawijanym, wbić się tutaj pod szydełko, wziąć naszą niteczkę wiodącą, przeciągnąć i teraz przeciągnąć przez dwie pierwsze pętelki, mamy dwie pętelki na szydełku i przez dwie kolejne pętelki i mamy słupek. Więc jeszcze raz narzut, wbijamy się tutaj w kolejne oczko, przeciągamy nitkę, mamy trzy pętelki na szydełku. Widzimy? Przeciągamy nitkę przez dwie pierwsze i przez dwie kolejne. I jeszcze raz narzut w oczko, trzy pętelki na szydełku, przez dwie pierwsze, przez dwie kolejne. I tak mamy cztery słupki. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz pokażę. Narzut. Wbijamy się tutaj w oczko, przeciągamy niteczkę, trzy pętelki, przeciągamy przez dwie pierwsze, przez dwie kolejne. I to są słupki.